Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie ciasta z jabłkami. Do przygotowania ciasta z jabłkami potrzebujemy 400 g mąki ekstra, 5 jabłek, szczyptę soli, jedno opakowanie cukru waniliowego, 200 g cukru trzcinowego, 200 g rozpuszczonego masła, 300 g jogurtu greckiego, 5 jaj. Wszystkie składniki powinny mieć temperaturę pokojową. Jajka oraz jogurt grecki wyciągamy na co najmniej godzinę przed zamierzonym pieczeniem. Zaczynamy. Do miski przelewam 5 jaj oraz 200 g cukru. I miksuję składniki. I miksuję składniki do uzyskania puszystej piany. Jajka z cukrem ubite. Teraz dodaję jogurt grecki i powoli na niskich obrotach ubijam. Dodaję cukier waniliowy, szczyptę soli i powoli wlewam roztopione masło.
Przesiewam mąkę przez sitko oraz proszek do pieczenia. Teraz dodaję mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i delikatnie mieszam. Ciasto wymieszane z mąką. Możemy jeszcze sprawdzić, czy dobrze połączyło się. Następnie przygotowuję tortownicę o średnicy 26 cm. Papier do pieczenia wyłożony i przekładam ciasto do tortownicy.
Spokojnie, to zrobisz. Niczego się nie musisz kręcić. Najważniejsze zostało uratowane. Włożymy to przy nasze karty. O, nic tego wciąż brakuje. Ale nie jest do zrobienia. Wystarczy kilka wygięć tu i tam i gotowe.
Wyrównuję powierzchnię ciasta. Na tym etapie można już rozgrzać piekarnik do temperatury 180 stopni. Będziemy piec około 50 minut.
Oto czego potrzebuję. I gotowe. Przyjaciele, chcecie jeszcze raz spojrzeć na
Ciasto wyłożone. Pora zająć się obraniem jabłek. Jabłko kroję na pół.
Sprawdźmy teraz, co się chowa w plecaku. Co to może być?
Jeszcze na połowę. Wydrążeć muszę środek.
Tylko co? Wow, kluczyk do samochodu z breloczkiem w kształcie kotka. To boczne lusterko.
Wycinam środek.
To co? Przyczepiamy. O tak. Idealnie.
Tak jest, idealnie. O, cześć, Szczerku. Zaczniemy się w pełnej krasie. Super.
Jabłka kroję na plasterki.
Ma otwierane drzwiczki, a w środku są kuleczki na smakołyki. Super. Postawmy ją w części jadalnej. Gdzie włożyć? Możemy nimi ozdobić blanketa w całkowicie dowolny sposób.
I zaczynamy układanie.
Mamy naklejki z jedzeniem, makijażem, zabawnymi tekstami, plakaty i nawet sznurek ze zdjęciami.
Dookoła układam jabłka.
Na imprezę przygotowałam makaron z pieczonym kurczakiem. Przyklejmy na lustro wiadomość. Byłam tu, MC Swag. Żadna toaletka nie jest kompletna bez lakieru do paznokci. A tutaj położę cienie do oczu na paletce w kształcie kasety. Nie zapomnijmy o maskarze i pędzelkach do makijażu. Znalazłam też błękitną szminkę. Włóżmy ją tutaj.
I kolejną warstwę układam.
A teraz sznureczek ze zdjęciami przykleimy na instrukcję. W środku znajdziemy błyszczyki i cienie do oczu. Potem zrobimy szlamik i dodamy makijaż oraz zapach. Żeby otworzyć tę szminkę, zobaczmy, musimy wcisnąć spód o tak. O! <laughs> Wow! Najpierw musimy zdjąć toaletkę, później uśmiechnąć do
Jabłka wyłożone, ciasto gotowe do wstawienia do piekarnika. Pieczemy w temperaturze 180 stopni przez 50 minut.
Dodajcie guziczkami widzenia. Wsypujemy włosek na szlamiki.
Teraz wyciągam ciasto z piekarnika. Ciasto po wyłączeniu jeszcze zostawiam na 10 minut w wyłączonym piekarniku z uchylonymi drzwiami. Ciasto upieczone. Żeby zdjąć obręcz, musimy poczekać jeszcze parę minut, żeby ostygło. Powoli zdejmuję obręcz. Ciasto z jabłkami gotowe. Teraz jeszcze wystarczy posypać cukrem pudrem. Ciasto z jabłkami gotowe. Jeżeli podobał Ci się mój przepis, subskrybuj, lajkuj oraz odwiedź mój kanał Ewa Marchewa. Do zobaczenia i smacznego!